Halo, cześć, słyszycie mnie?
Hej,
Hej.
Cześć.
cześć.
Cześć, bardzo dziękuję, że jesteście na czas na naszym piątkowym statusie prac. Mega mi zależy, żeby dostać informację, jak nam poszło w tym tygodniu, w tym trudnym czasie dla naszego zespołu i naszej firmy.
Hej.
Hej, super. No to powiedzcie, co udało się zrobić w tym tygodniu, jeśli chodzi o rolety.
Ja zrobiłem listę wszystkich potencjalnych klientów, tylko wiem, że niektórzy, nie podoba się niektórym, jak wiele maili wysyłam i oznaczają moje maile jako spam, więc chciałbym, żebyście zajrzeli do swoich skrzynek spamowych, bo tam jest mój raport.
No.
Cześć kochani, teraz wreszcie słychać. Ja, ja słuchajcie, ja mam słaby zasięg, nie mam pola, bo jestem u rodziców.
Hej.
Cześć, cześć Bogna.
Cześć.
Cześć, dzięki.
Tuja jest anteną fajną.
Okej, dobra, dzięki.
Siema, siema, siema.
A jak...
Staszek!
Siema.
Stasiu, hej, hej.
Hello, pozdrawiam z drogi.
A! Staszek, weź wyłącz tą muzykę, strasznie głośno ją słychać.
Hej.
To nie słyszę, bo muzyka jest głośno.
Mówię, że muzykę wyłącz!
Stasiu, Czarek mówi.
No, siema.
Rozmawialiśmy, siema, cześć, rozmawialiśmy o tym, że yy, kto ile...
Stasiu, rozmawialiśmy o kto ile zrobił.
No, ja jadę w tym momencie do Gdańska, jeszcze czterdzieści kilometrów, mam tam taką halę y, około sześciuset okien, stary, sześć.
Dobrze, doskonale, bardzo, bardzo mi miło. Słuchajcie, tak jak pytałem, wróćmy do, do tego tematu, jakby ile rolet zostało wysłanych w tym...
Gdybyśmy mogli wrócić do tematu, ile rolet każdy, nie?
Da...
Żeby Czarkowi powiedzieć.
Damian, dzięki Damian, dokładnie o to pytałem. Ile rolet udało wam się wysłać w tym tygodniu?
Spoko.
Ja, słuchajcie, miałam, miałam bardzo ważne spotkanie.
Ja u mnie... Nie słychać. Ja, ja siedem, ja siedem sprzedałem wczoraj.
E.
Siedem rolet poszło.
Przestań proszę robić śniadanie.
Przepraszam. Przepraszam, zaspałem trochę.
Mamy status.
Przepraszam.
Tomek, mamy status.
Anka! Grzanki się palą, Anka!
Tomek.
Słuchajcie, ledwo co was słyszę, naprawdę przepraszam, bo tutaj jeszcze wariują dzieci kuzyna i w ogóle no jest masakra tutaj i straszne wiatry są.
Jest masakry nie tylko ty masz po prostu, ja mam samych tatuchów dzisiaj na drodze, ty jak jeździsz,
Bogna bardzo...
Anka, pali się!
baranie?
Tomek w porządku.
Przepraszam, u mnie pies szczeka.
Tam się pali.
Anka!
Tomek, Czarek mówi, że się pali.
Widzę przecież, Anka!
Dobra, Tomek, Tomek na razie zniknął, słuchajcie. Spokojnie, na pewno wszystko będzie w porządku.
Przepraszam, u mnie pies szczeka.
Yy, słuchajcie, yy, Bartek może. Bartek, ile wysłałeś naszych rolet?
Ile, ile rolet wysłałeś z Roleteksu?
Stary, przepraszam, po prostu ile można, ile można się spotykać, po prostu ten status miał trwać szybko, a jestem w drodze, po prostu nara, ja mam dość, nie, nara, koniec z tym.
Bartek.
Cześć, Staszek!
Staszek, ale poczekaj, bo przecież chciałem cię, zap...
Pa, Stasiu.
chciałem cię zapytać o...
Staszek poszedł.
Damian, wiem, że Staszek poszedł, kuś!
Szefie, ja może powiem, z mojej strony to wygląda tak, że, że
Szefie, nie słychać Bogny.
Wiem, Damian, że nie słychać Bogny, też jej nie słyszę.
ja jest, że
Bogna, nie słychać cię w ogóle, rozumiesz?
będę potrzebowała, szefie, twojej pomocy, mówiłam.
To zależy od naszego budżetu, słuchajcie, który mamy.
Bo trochę,
I mam nadzieję, liczę tu na Bartka, że powysyłał dużo rolet, bo to naprawdę jest mega ważne teraz dla Roleteksu.
Bartek, nie widać cię i cię nie słychać.
Bar-
A Czarek chciałby się dowiedzieć, wiesz, dane twoje.
Halo?
o, Bartek, ile rolet ci się udało wysłać w poprzednim miesiącu?
W poprzednim miesiącu to o, dwie.
Jak to dwie? Tylko dwie?
Dwie, bo, bo kolaps był na rynku.
Szefie, dwie rolety, Bartek mówi.
Czy ty rozmawiasz z nami w toalecie? Jakby...
Nie. Przepraszam.
Dobrze, rolety wam w dupę w takim razie. Banda nieudaczników. Kurde.
Szefie?
Co się... Słyszałem plusk, co się stało?
Czarek, szefie?
słuchajcie, może coś się tam pali, czy kot?
Kurde. Mam balkon. Nie mam rolet.